Akurat wiesz co ci tato powiem, oglądaliśmy sobie teraz z ludźmi. Poglądaliśmy sobie teraz z ludźmi ten wypad, jak się pamiętam, kiedyś byliśmy na osiedlowej, ja wziąłem wódki pół litra, ty miałeś 4 browary za pazuchą. Pamiętasz ten dzień?
No.
To akurat to, pamiętasz, jak to nagrywałem?
No.
Akurat teraz to oglądałem. My jeszcze byli na osiedlowej.
No było. Przeszło.
Przeszło, minęło.
No. A co tam napisać na mój temat? Ziomkowie?
Gdzie?
Co napisać na mój temat?
Ja na twój temat nigdy bym nic nie pisał na mojego ojca, ani na moją matkę, nic nie.
Ale nie, mówię tu, na internecie, że to ja już nawalony byłem.
Ale to no oni tak pisali, to ludzie tak pisali przecież.
Ale teraz robisz streama chyba coś.
No teraz stream jest, no.
A, dobra, to nie przeszkadza.
Nie, ja się specjalnie o to dzwonię, żeby z tobą porozmawiać. Masz chwilę czasu?
No mam, teraz i tak się
Tato, a tak między nami, to powiedz mi, jakim ja synem byłem?
Różnym. Oj, jak to się mówi?
Czasami chujowym.
Były różne przypadki z tobą. Jak nie wpadłeś w to złe towarzystwo, to byłeś fajnym chłopakiem. A jak wpadłeś, to było różnie.
No ta.
Jak to w rodzinie. Nic nie zginie.
Nie.
Jak pamiętasz, jak szybę stłukłeś?
Pamiętam.
No, widzisz, to ja wszystko przeszło.
To żeś po policję wezwał do tej pory ci, żebym 50 zł nie oddał.
Idź już, przestań pierdzielić, mi przeszło, minęło.
No tak.
Przeszło, minęło. Było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Nie przejmuję się takimi rzeczami.
Kocham cię, tato, wiesz. Czyli dla mnie takim kurwa ziomek number one, bo pierwszy to jest moja matka, nie będę się oszukiwać, ale dla mnie jest ziomek number one.
Nie. Także tak to jest. Dobra.
No tato, czekaj, pogadamy choć sobie jeszcze. Ale kurwa, teraz z twoich błędów trochę przyznę. A żeś pamiętasz, kurwa?
No, co?
No to jakżebym ja dzisiaj przyszedł w wieku 13 lat na twój nowy ślub?
Ale to się ganiali z ciotką.
No, gadaliśmy się ciotkę, a później, że cię wpadł na obiad, to żeś mi dał pół litra dwie dychy.
Ja ci dam pół litra?
O.
Ja nie pamiętam, ty sam zapierdzieliłeś.
No dobra, niech tak będzie, dobra, niech tak będzie.
Sam zapierdzieliłeś. Ja wódki to ja na dzieciakom nie dawałem.
Dobra, niech tak będzie, ci, że zapierdzieliłem pół litra z lodówki.
No.
Dobra. Ale dwie dychy sami dałeś.
Dwie dychy ci dałem.
O, właśnie, kurwa.
Dałem ci dwie dychy, a czemu miałem ci jebać?
O, kurwa, widzisz.
Tylko się zastanawiam, co Marcin mi powie, jak ja powiem, że jadę do ciebie.
Siemano, Angelika jakoś. Co ci ma powiedzieć? Przyjedź do mnie normalnie.
A jak będzie zły na mnie?
Co dla ciebie być zły?
Wiesz.
To ci dam kominiarkę, to nie będziesz mi się pokazywać.
<laughs> W kominiarce?
No jak będziesz chciał.
Zobaczymy.
No.
Zobaczymy, bo no mam się chęć zobaczyć, bo jeszcze tam w tej miejscowości nie byłem.
No to dobra, no to jak tak ci mówi, jak tak ci tłumaczę.
Także wiesz. A ten bilet duży to mi nie kosztuje.
No ja wiem, że cię nie kosztuje, bo ty żeś kurwa biznesmen XXI wieku. <laughs>
Także wiesz. Wiesz jak to jest.
No. No dobra, no. No to jak chcesz, no jak chcesz.
Dobra, jeszcze muszę z młodym chwilę przedyskutować tematy.
No dobra, ojciec, to na razie kończę.
No, trzymaj się.
Kocham cię, ojciec. Tato.
No ja też.
No, trzymaj się.
No. Na razie.
Cześć.